Witajcie, moi drodzy. Wiecie co? Jestem już zmęczony i nieco wkurzony obecnym cyklem, w jakim się znalazłem. Wy założę się, że macie podobnie. Znajdujecie nową, ciekawą grę. Waszą uwagę najpewniej przykuwa główna grafika na profilu. Potem czytacie newsy, dowiadujecie się, że to wasz ulubiony gatunek i czekacie na więcej informacji. Aż tu nagle zaczynają pojawiać się pierwsze gameplaye. No i oczywiście ponownie widzicie, że ten produkt jednak nie będzie tak dobry, jak oczekiwaliście. System walki wygląda przeciętnie, grafika jak sprzed dziesięciu lat, naturalnie używane są zaimki zamiast płci, jak to kiedyś było. Gra w wersji podstawowej kosztuje więcej niż niejedna kolekcjonerka dziesięć lat temu. No, może piętnaście lat temu. Krótko mówiąc, rezygnujecie z zakupu z tego czy z innego powodu. A w nieodległej przyszłości twórcy owej gry obwiniają was, konsumentów, o ich porażkę. Pomówmy więc sobie o twórcach gry Avowed. No właśnie, czym jest Avowed? To gra R P G, której akcja toczy się w tym samym uniwersum co Pillars of Eternity, czyli jakby nie było znanej i lubianej gry, która doczekała się nieco gorszego sequela, ale mimo wszystko sequel ten został ciepło przyjęty przez graczy. No i właśnie, z jakiegoś powodu ktoś wpadł na pomysł, żeby do tej gry wrzucić uwielbiane przez około pięćset osób zaimki. Naturalnie ogromna ilość graczy już spisała tę grę na straty. Wystarczy poczytać posty na Xie, na Steamie i na wielu innych portalach. Tak swoją drogą, na Steam gracze mogą dodać własne tagi pod gry w sklepie. No i muszę przyznać, że szanuję za inwencję twórczą. Osobiście jeszcze byłbym w stanie przełknąć te idiotyczne zaimki. No o ile gra obroniłaby się dobrą rozgrywką, fabułą i tak dalej. Tylko że w sumie ta gra nie powala na kolana. Niestety zapowiada się nam kolejny przeciętniak, który nie spełni oczekiwań sprzedaży. No ale nieważne. Dlaczego wrzuciłem gościa w muszli klozetowej na miniaturce filmu? Ano, bo moim zdaniem to człowiek z gównianymi poglądami. W internecie można znaleźć jego posty, w których wypisuje ciekawe rzeczy. Oczywiście nie na Xie, na tym najnowszym portalu o nazwie Blue Sky. Tam może bez problemu szkalować i wypisywać co tylko chce. Takie jak ten, w którym zachęca ciemnoskórych artystów do zgłaszania się do niego w celu doradztwa zawodowego, bo według jego własnych słów branża ma za dużo brudnych, białych kolesi. Szczerze mówiąc, musiałem sprawdzić sam, co znaczy crusty w odniesieniu do człowieka. No i faktycznie chodzi o brudne osoby. No i zadam teraz jedno z moich ulubionych pytań. Jak myślicie, co by się stało, gdyby biały zamienić na inny przymiotnik? Albo kolesi na kobiety? Gość już by stał w kolejce w pośredniaku.
No ale jako że on dyskryminuje białych, to żaden problem, co nie? Ten średnio stabilny psychicznie jegomość kłócił się także z Elonem Muskiem. Musk powiedział, że złe traktowanie białych kolesi powinno być nieakceptowalne, no co jest oczywiście prawdą. Dyskryminacja w każdej formie powinna być nieakceptowalna. Jak odpowiedział Matt Hansen? Że to by go tylko ośmieliło. W sensie zachęciło do dalszej dyskryminacji. I wygląda na to, że ten człowiek pogrążył całą firmę. Nie wiem jak wy, ale ja nie zamierzam kupować tej gry właśnie ze względu na słowa tego kolesia. I nie, nie zależy mi na tym, żeby stracił pracę, bo mleko już się rozlało. Nic nie zmieni mojej decyzji. A skoro ktoś tak wysoko postawiony może bez konsekwencji otwarcie dyskryminować ludzi ze względu na kolor skóry, to ludzi takich jak on w tej firmie musi być więcej. No cóż, morał na dziś to nie traktuj swych klientów źle, bo czeka cię wizyta w pośredniaku i straty finansowe w grubych milionach. No i to tyle. Nie chcę dłużej drążyć tego tematu, po prostu chciałem krótko, zwięźle i na temat przedstawić wam, co sądzę o tej grze. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Avowed. W sumie to ja bym zmienił nazwę na Avoid, bardziej by to pasowało. Macie zamiar ją kupić? Czy też wolicie wydać pieniądze na coś innego? Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce.